Dzień dobry słoneczka, z tej strony Samiec Alfa i witam Was na kanale Ciotki Irsy i moim w czwartkowej rozgrywce, czyli w 11. odcinku Rancza na obcasach, czyli przygód rodziny Rumaków, czyli Klaudii Rumak, Dorotki Rumak, Herbatnika Rumaka, który jest koniem, i Pekan Rumak, która jest klaczką. Tu jest Pekan. Tak, moi drodzy, w poprzednim odcinku ciotka przebudowała nam hacjendę na coś większego i dla dziecka, więc jest lepiej niż było. Trochę. Pieniężnie jesteśmy w tym samym miejscu, co byliśmy, albo jeszcze gorzej, bo ciotka jak dacie jej kasę i dom, to kasy nie będzie, ale dom będzie świetnie wyglądał. Więc nadal w naszych wielkich planach jest zrobienie z tego rancza za 90 tysięcy simoleonów. Biorąc pod uwagę, że 30 simoleonów uzbieraliśmy w trakcie jednej grupy wiekowej głównej bohaterki, no to myślę, że tak do wnuki się może doczekają. Przy moim tempie rozgrywki jak do tej pory. Zwłaszcza, że to już jest 11. odcinek. Tak. Jest rano, jest 7 rano. Nasze słoneczko, nasz mały uroczy potworek ma dziwactwo w postaci rannego ptaszka, czyli budzi się codziennie rano, a ponieważ urodziny zrobiliśmy jej bardzo późno, to generalnie było wściekłym, płaczącym dzieckiem, które płakało, bo nie mogło spać, a nie mogło spać, bo płakało. A więc samonapędzający się mechanizm. Ale na szczęście w tak zwanym offie pomiędzy odcinkami udało się je trochę uśpić, w sensie położyć do snu, o tak powiem. Dobrze. W związku z tym troszeczkę pozajmujemy się zwierzakami, skoro dziecię śpi. Skoro dziecię śpi, nie mogę uzupełnić karmy, bo jest uzupełniona, a herbatnik śpi w brudnym legowisku, bo to herbatnik. Pekan generalnie ma coś takiego, że ona raczej sypia sobie na dworku i stajnia jej jakby do niczego jest niepotrzebna, a na pewno nie do szczęścia. W związku z powyższym zastanawiam się nad usunięciem jednego legowiska, bo może znajdę miejsce na innego konia, który będzie lepszy w tym miejscu. Wyczyśćmy kopytka, wyszczotkujmy sierść, jest wietrzychą. Dlaczego nie chcesz tego robić? Co chcesz zrobić? Simie. Jesteś zmęczona i poszłaś tańczyć. Nie słuchasz mnie, jeśli chodzi o czyszczenie konia. Dodatek rancho powoduje dziwne Dziwne, dziwne teksty, tak na dobrą sprawę, tak mi się wydaje. Tak, dziecko się obudziło, więc zaraz pewnie poleci zająć się dzieckiem, bo to jest matka roku, to jest w ogóle pierwsza simka moja, która zajmuje się dzieckiem na każdy jęk dziecka, więc powiem, że jestem zszokowany, zdziwiony i wszystko naraz. Takie rzeczy się nie zdarzają, nawet w Simsach. Dobrze, Pekan jest szczęśliwa. W ogóle to Pekan mogłaby się jeszcze bardziej poprzyjaźnić z herbatnikiem, bo oni niby są tam jakoś tam w jakiejś tam zażyłości. Herbatnik, weź się obudź, bo chcę ci wysprzątać łóżko. Masz śmierdzące, brudne, zielone aż łóżko. Herbatnik. Dobra. Co robi dziecię? Co robi dziecię? Dziecię śpi i śmierdzi. Dosłownie. Ma zieloną chmurkę wokół siebie. Dobrze, Pekan się bawi. Aha, może się owieczkami zajmiemy w międzyczasie. Gdzie ty jesteś? Kto jej kupił radio? Ja się pytam, kto jej kupił radio? Kto przebudowywał ten dom? No właśnie. No i teraz mamy radio, więc każdą wolną chwilę zamiast zajmować się jakimiś rozsądnymi rzeczami typu gadanie z roślinami, żeby lepiej rosły, to każdą chwilę będzie spełniać na tańcach. Czego ja nie chcę. Ja nie chcę, żeby spędzała każdą wolną chwilę na tańcach. Pielęgnuj. Podlej. Nie, nie pogłębiaj wiedzy. Pięknie. Zajmij się trochę ogródkiem, bo potrzebujemy jabłek do wytwarzania nektaru. Właściwie te nasze nektary to już są chyba starożytne, bo z 2 tygodnie już tam siedzą. W tej piwniczce naszej. Zaraz zobaczę, jak tam wygląda sprawa nektarowa. Bo jest środa, czyli zawsze będziemy mogli sprzedać część nektarów. Długo leżakowany, 2000. Ile my tego mamy w ogóle? Umiarkowanie. Dlaczego on jest wiecznie umiarkowanie leżakowany? Nieważne. Otwórz. Tu jest mniej. Długo, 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 długo. 4, 8. No to do 90 tysięcy jeszcze trochę brakuje deptania. Długo, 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 długo. I umiarkowanie. Dobra. Dobra, czyli generalnie dzisiejszy dzień świata gry... O, herbatnik wróć. ADHD, wyłącz się ADHD, wróć do tego, co robiłeś. Czyli generalnie moglibyśmy trochę podeptać jabłek, żeby mieć więcej tych nektarów. Mam 10, czyli jakieś 20 tysięcy i właśnie króliczek kurzowy mi się objawił w domu. Dobra, pozwólmy jej jeść, bo ona przez to dziecko to ona w ogóle nic nie je. Nie pije. Odblokowano etap. Przespana noc. Jest! Cudownie. Dziecko przespało całą noc, mimo że spało dopiero od godziny 6 rano.
Nie wiem, być może dzieci, które są nocnymi markami, mają noc w dzień. Podkurzaj pobieżnie, tylko nie obudź dziecko. Dlaczego tego nie zrobiłaś? Zrobiłaś, dobrze. Idziesz się zdrzemnąć, to możemy was na chwilę wyłączyć. Dlaczego ty jesteś nieszczęśliwym koniem? Bo jesteś nieswój. Co jesteś nieswój? Głód źle, jesz, zabawa źle, towarzystwo źle, pogadaj sobie z kozą. Mamy dziecko. Przykro mi, herbatnik, nie jesteś już naszym najważniejszym dzieckiem. Mamy ważniejsze dziecko. Bo ty sobie pobiegasz, poszczypiesz trawę preriową, a Dorotka jest jeszcze za mała na szczypanie trawy preriowej. Jeszcze jest na etapie butelki. Ty też kiedyś byłeś na etapie butelki. Dopiero później zacząłeś szczypać trawę preriową. Dobrze. Już się zdrzemnęłaś? 5 minut i już? Dziękuję, do widzenia. Co ty idziesz? O mój Boże, no tak. Klaudia generalnie jest simem, który jest bardzo taki obowiązkowy, bo ona chyba nawet ma cechę taką właśnie, która to wywołuje. Gdzie są cechy? Nadgorliwość. Nadgorliwość. I ona generalnie, jeżeli komukolwiek dzieje się krzywda na jej ranczu, nawet jeżeli to jest roślinka, to ona chce im pomóc od razu. Więc herbatnik poczuł się nieszczęśliwy, więc pobiegła, wykorzystując okazję, że dziecko śpi, pobiegła wyszczotkować herbatnika, bo herbatnik był nieszczęśliwy. A, herbatnik ma 7. poziom temperamentu, więc w sumie można go by było wysłać na biegi z przeszkodami. Niech to jeszcze trochę poćwiczy. A może go dosiądźmy? Nie, bo jest nieszczęśliwy. Nakarm z ręki, to go zawsze uszczęśliwia. Herbatnika karmienie z ręki zawsze uszczęśliwiało. Głód źle. No, Odrzuciłeś jabłko. Nie, nie idziesz spać, nie jesteś aż tak zmęczona. Idź wyszczotkuj kozę. Wyczyść białą kozę miniaturkę, aczkolwiek chyba to koza była brudna, nie owca. No ale... Opieka, nakarm z butelki, opieka, nakarm z butelki. Dobra, szoruj kozę. Zaczęłaś od owcy, dobrze, może być. Bo owca też pewnie będzie brudna i nieszczęśliwa. Dobrze, że tu nie ma towarzystwa opieki nad zwierzętami. Szybkie pytanie. Salim Benali i ja planujemy spędzić ze sobą trochę czasu tak po przyjacielsku. Uważasz, że to dobry pomysł. Clemens Schrom. Tak, próbuj. Odrzuciliśmy twoje zaloty, więc możesz przecież... Kto ci broni spotykać się z innymi simami? Nie będziemy zazdrośni, prawda? Mamy dziecko z próbów, z nauki, więc... Sorry. Clemens Schrom chce przyjść do ciebie na chwilę. Przecież miałeś pójść do Salima. Selima, nieważne. To dlaczego chcesz przyjść do mnie? Dlaczego herbatnik jest nieszczęśliwy? Bo się nie bawi. Wymasuj szyję, opowiedz dowcip, szepcz, rozmawiaj.
Zajmij się kuniem. Cześć, Klemens. Aha, poszła się zajmować dzieckiem. Klemens się zajmuje koniem, koń się świetnie bawi sam. No co ci człowiek? Koniu świetnie... Odblokowano etap. Pierwszy wyciek z O Boże. Jezus Maria, niech się ktoś tym zajmie. Karm z butelki. Ty najpierw to przewiń. Gdzie ty jesteś? No ja wiem, że jesteś zmęczona, no ale sorry, obowiązki. Przepraszam, czy my wracamy do etapu, kiedy dzieci Sim zostawiały dzieci w głębokim śniegu? Po prostu?
Oh, yeah.
Czy jeszcze nie? Starzy wyjadacze pamiętają, co się działo w Simach dwójce i trójce. Dziecko można było ukryć w zaspie. Czy możesz umyć to dziecko? Zrób pierdzioszkę, wątpię. Przewiń. Boże, stój. Nie trzymając dziecka, nie zajmiesz się końmi. Co to jest? Posadź Dorota. Nie sadzać Dorota. Tylko idź ją przewiń. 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 Jest brudna. Przewiń ją. Bo płacze, bo jest brudna, bo ją przewiń. Odblokowano etap śmiech. W trakcie płaczu. Okej. Czy możesz przewinąć to dziecko? Czy ja naprawdę tyle wymagam od ciebie, kobieto? Świetnie. Czyściusie. Przeszczęśliwe dziecię. Ubawione dziecię.
Bomita.
Zostań przeniesiona tutaj. Siusiu na opiekunów. Okej, jeszcze nasikała na matkę. Nie, no po prostu bajka. Wszyscy kochamy dzieci.
Bar.
Wszyscy kochamy dzieci. Dzieci są kochane, jak nie sikają na rodziców.
Uya Nuya.
O mamo. To jest chaos. To jest chaos w najczystszej z możliwych postaci. A miałem zrobić przerwę, żeby deptać nektar. No to se podeptałem. Chyba jak Dorotka będzie chodziła do szkoły. To będzie odbywało się deptanie nektaru. Idź się wysikać, bo się zlejesz. Powiem ci, w tym obejściu jest tylko jedna osoba, która może sikać w majtki. I nie jesteś nią ty. Serio? Naprawdę, bo trzeba było wykonać animację utraty przytomności zamiast pójść się wysikać. No po prostu nie wierzę. Obudź się. Dziękuję. Idź się wysikać. Nie zajmuj się dzieckiem. Nie zajmuj się koniem. Idź się wysikać.
Skorzystaj. Tu jest toalet. O, widzisz, od razu ulga, tak? Świetnie. Zdrzemnij się. Zdrzemnij się, chociaż się po prostu zdrzemnij na chwilę. Wrócimy, jak się obudzi. Mamy już następny dzień, no i niestety w kasztanowej grani, jak to zwykle bywa, pada deszcz. Jest burza z piorunami i mamy wizytę babcia Mroza, czyli Klemensa Szrona, który generalnie mimo tego, że spotyka się z innymi simami, to jakoś codziennie do nas wpada. Na przyjacielską pogawędkę. Chyba. Chyba. Może babcio Mróz chciałby jakby więcej troszkę od tej znajomości. Natomiast niestety ze względu na przytłaczającą z każdą chwilą coraz bardziej ilością obowiązków, nie jesteśmy mu w stanie tego zapewnić, umówmy się. O mój Boże, klaczka się zgodziła na poklepanie po szyi przez babcia Mroza. Jak miło działania. Sprzedaj konia. Nie, nie chcę sprzedawać. Opieka nad koniem, wyczyść, wyszczotkuj, nakarm. Chcę zrobić jedną rzecz. Debatuj nad życiem podrażnień. Nie. Jak leci więcej opcji. Umiejętności koni? Temperament? <laughs> Rozmawiaj o sekretnym życiu zwierząt. Boże. Skoki. Rozmawiaj o skokach, rozmawiaj o jeździe. Nie. Zachęć do. Zachęć do postarania się o potomstwo z herbatnikiem rumakiem. Bo generalnie mamy za mało problemów, więc jeszcze przyda nam się źrebak.
Epitem Quexenos.
Na ciebie to już nawet nie chcę patrzeć, bo cały czas jesteś zielona w chmurce zielonej. Czy ty możesz wykonywać polecenia i to, o co cię proszę? No. Klaczka zawołała źrebaka rumaka, nie źrebaka rumaka, tylko konika rumaka, herbatnika rumaka, konika. I się rozproszyła, bo babcia Mroz się nią zajął. Dobrze, cudownie. Fantastycznie. Wpadł nam właśnie szósty poziom umiejętności rodzicielskich i oba konie się bawią piłką, a Klemens Szron chce z nami iść na randkę. Nie, mam dziecko. Kto się nim zajmie, jak mnie nie będzie? Kto się nim zajmie, jak mnie nie będzie? Kto się tak nim tak dobrze zajmie, jak ja? Opieka społeczna, ale... No. Nie chcemy doprowadzić do takiej... Czy ty żeś walnęła dziecko po prostu tak na ganku, na samym środku? Myślisz, że deszcz je umyje? Wątpię. Dzieci chyba nie można kąpać w deszczu. Nie można? Ciotka? Nie można. Tak myślałem. Fantastycznie. Czy możecie zrobić to, o co was proszę? Bardzo proszę. Proszę. Zachęć do... Kto to jest kolonizator?
Kolonizator. To jest klaczka, jakaś obca, której nie znamy, ale którą zna herbatnik. Herbatnik zna jakieś obce klaczki. Powiem wam, że fabuła się zagęszcza. Nasz mały herbatnik, którego mamy od źrebaczka, zna jakieś obce klaczki. Ach mój Boże. No to żeby właśnie nie było jak w Romeo i Julii, czy w jakiejś tam Kasztance i Bułanku. Bo to nie była szczęśliwa historia. Serio. Ja wiem, że to dziecko pachnie tak jak pachnie, ale no... Dobra, pada deszcz, więc możesz sikać. Ech, dobrze, teraz tak. Czy ty przewinęłaś to dziecko w końcu? Podnieś. Sprawdź co u niemowlęcia. Niemowlęcie siedzi na dworze z burzą. Matko roku, bój się burzy i płacz. No na pewno. Zmień. Nie, nie zmieniaj. Przewiń. Po prostu przewiń dziecko. Dlaczego nie chcesz przewinąć tego dziecka? Dobrze, wykąp. Może to będzie automatyczne przewinienie. Przewinięcie. Niech wykąpie cię Klaudia. Tak, idź wykąp dziecko. Proszę. Sim. Simie, idź ją wykąp. Czy mogę cię prosić? Nie rozmawiaj z Klemensem. Nie zajmuj się końmi. Zajmij się dzieckiem. Nie kładź się do spania. Wykąp dziecko. Nie sprawdzaj, co u niemowlęcia. Nie myśl pod prysznicem, to ci źle służy. Niech się wykąpie Klaudia. Dziecko płacze. Ma być wykąpane. Dlaczego nie chcesz go wykąpać? O co tu chodzi? Dziękuję.
Zoiza.
Bardzo dziękuję. Jesteś cudowna. Cudowna jesteś.
Ah, Lubar.
Tak, jesteś cudowna.
Bone.
Tak.
Sarabanta.
Zaraz cię położymy spać. Zaraz cię wysikamy. Spokojnie.
Oh.
Co tu się dzieje? Umyj. Trzymaj. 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 Czy będziesz ją myła drugi raz, bo właśnie ci teraz weszła interakcja, którą ci nakazałem zrobić godzinę temu? Nie. Pójdziesz odłożyć dziecko do łóżeczka. Fantastycznie. Dziecko śpi. Ty sikasz. Matko, jesteś matką. Matki mogą korzystać z toalety tylko jeżeli dzieci śpią. Niech pierwsza matka, która mogła robić siku, jeżeli jej dziecki ci nie spały, niech pierwsza rzuci kamieniem. Kocie matki i psie matki też to dotyczy. Dobrze, zjedz coś, bo umrzesz z głodu i zabiorą ci dziecko. Dobra, sama na to wpadłaś. Świetnie. Nie myśl o tym. O mamo. Dobra. Dobra. Ty jesz. Konie są wreszcie szczęśliwe. Cudownie. Legowisko jest brudne. Zjedz, posprzątaj legowisko, wyślij konie na trening, pójdź spać. Taki jest plan na najbliższe 10 minut. Świata gry.
Powiem wam, że w oryginalnym planie, jaki miałem na tą rozgrywkę, Klaudia miała mieć jeszcze krowę, lamę, kota, psa, kurę i króliki. Powiem tak, jedyne króliki, na jakie jej pozwolę w tej chwili, to króliki z kurzu. Przynajmniej nie trzeba tego karmić i się tym zajmować. Naprawdę. Nie wiem, może jak Dorotka będzie trochę starsza, to będzie mogła pomagać tym wszystkim. Na przykład, nie wiem, bawić się z kuskami czy coś. Ale... Aha, i teraz herbatnik poszedł spać. No świetnie. No ja się nie synchronizuję z tymi zwierzakami. Pekan, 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 pekan. Wiesz co, zanim pójdziesz spać... Zanim pójdziesz spać... Więcej opcji, opieka nad koniem. Zaufanie nie, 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 nie. Skieruj konia do biegu z omijaniem beczek. Wymaga zwinności na poziomie 5. Mają oba. Gdzie jest pekan? Aha, bo ty spałaś. No tak, nie można wykonywać, nie można dawać poleceń zwierzakom, jak śpisz. Ćwicz omijanie beczek, pekan. Ćwicz. Ćwicz ty, idź, idź, zrób to, zanim dziecko się obudzi. Dobrze, pekan ćwiczy. To niech jeszcze herbatnik poćwiczy nocną porą. I herbatnik niech poćwiczy skoki. Ćwicz podstawowe skoki. Czy ja ją przez przypadek obudziłem, żeby kazać herbatnikowi ćwiczyć? Dobrze, idź spać z powrotem, śpi. Dobrze, a my wracamy na następny dzień. Mam nadzieję, że już nie będzie burzy. No dobrze, mamy już następny dzień i będziemy próbować herbatnikiem wziąć udział w średnio zaawansowanych zawodach westernowych. Ponieważ herbatnik z naszych dwóch koni jest tym lepiej wyćwiczony mimo wszystko. Jest może jakaś niewielka szansa, że uda nam się w średnio zaawansowanych zawodach westernowych cokolwiek wygrać. Nie żebyśmy potrzebowali jakoś dużo pieniędzy, bo generalnie gnomy dostarczają nam wystarczającą ilością gotówki co dzień. Właściwie to czekam na kolejne święto zbiorów, żeby zdobyć... O, i zdobyliśmy srebrny medal. Jej. W średnio zaawansowanych zawodach westernowych. Mimo że herbatnik był smutny. Więc jest okej. Jest wielce okej. Dobra. Czyli możemy wrócić do domku, bo dziecko zostało same. Znaczy chyba zostało z opiekunką, albo w sumie z pekan. Chyba klaczka będzie w stanie zająć się małym dzieckiem, prawda? Może nie przewinie, ale przynajmniej zapewni mu jakąś rozrywkę. Chyba. No może jednak sprawdźmy. Herbatnik jest trochę znudzony. Rozważ zakup gumowej piłki, by miał się czym bawić. Chłopcze, masz piłkę w domu.
Dopiero co się nią bawiłeś, zanim się przenieśliśmy tutaj. Nie rozumiem, nie chcę zrozumieć. No dobrze, wróciliśmy do domku ze srebrnym medalem. Dorotka ma etap w życiu wkładanie stópek do buzi. Dzieci są cudowne. Wszyscy to kiedyś robiliśmy. Nie krzywcie się przed monitorami, przed ekranami i tak dalej. Wszyscy to kiedyś robiliśmy. Wszyscy. Jest to standardowy etap bycia niemowlakiem. Nie ma co się wstydzić. Najważniejsze, żeby teraz już tego nie robić. Albo przynajmniej nie w miejscach publicznych. Dobrze. Dzień Miłości, który będzie nieszczęśliwym świętem, bo nie mamy czasu się w ogóle spotykać z kimkolwiek. I może powiesimy ten nasz srebrny medal. Tak, powiesimy nasz srebrny medal na jakiejś ścianie w dogodnie wybranym miejscu. O, tutaj może nad kominkiem, bo to jest takie dobre miejsce. W sumie dużo mamy tych medali. W sumie dużo mamy tych medali. To całkiem fajnie. A nie, tutaj nie będziemy tego widzieć. Dobra, powieszę to tutaj. Będzie ładnie. Będziemy mogli z dumą patrzeć na swoje nagrody. Dobra. Dobrze. To teraz tak. Myślę, że teraz tak. Muszę zobaczyć, jaki wygląda kalendarz. Jest piątek, końcówka piątku, została sobota i w niedzielkę byłyby, sobota i w niedzielę byłyby urodziny Dorotki. Dobra. Ponieważ myślę, że teraz i tak będziemy się tylko zajmować kozami, ćwiczyć konie, zajmować się Dorotką, to myślę, że na razie spauzuję i wrócimy na moment postarzania Dorotki. Dobrze, mamy już niedzielę, czyli dzień urodzin Dorotki. Matka właśnie po kolejnej nieprzespanej nocy stwierdziła, że pójdzie spać. I ponieważ nie śpi, jesteś w miarę wyspana, jesteś na żółtym. Jakbyś była na czerwonym, to jeszcze rozumiem, ale na żółtym.
Aha.
Nie, nie pójdziemy na pchli targ, mój drogi, ponieważ podnieś. Ponieważ dziecko póki jeszcze jest w miarę szczęśliwym dzieckiem, to wykorzystajmy okazję i pomóżmy ze świeczkami.
Aww. Uh-huh.
Tak.
Oh.
No i... No, dmuchaj, dmuchaj małe. Dmuchaj małe. Udało się. Boże, jaka ty dzielna jesteś.
I zmieniliśmy grupę wiekową u Dorotki. I ponieważ zawsze z ciotką lubimy sobie utrudniać życie, to cecha, jaką będzie miała Dorotka, będzie cechą losową. Jej! Raz, dwa, trzy. I jest ciekawa świata. Nieźle. Dobrze. Pokaż się, Dorotko. A jaką masz fajną zieloną piżamkę.
Oh, Yibby.
I warkoczyk.
Bomade.
A jaka ty śliczniutka jesteś. I masz oczka po mamusi. I masz nosek po mamusi. I masz włoski po mamusi. Bo jesteś klonem mamusi, bo jesteś dzieckiem nauki. Tak. Zdobyta umiejętność poruszania się. Cudownie! Świetnie. Czyli dziecko będzie samowystarczalno łażące. Świetnie. To możemy mu puścić bajkę i się zająć zwierzakami. Skądś ty wytrzasnęła to chili? Czy zdrowy apetyt? Dziwactwo. To jest dziwactwo. Okej. To chyba jednak... Małe dzieci uwielbiają jeść, dzięki czemu łatwiej je nakarmić, okej. Ale mogą jeść wszystko, czyli będę musiał częściej odkurzać, żeby nie jadły kurzu. O mamo! Fantastycznie, fantastycznie. No po prostu fantastycznie. O mamo, dobrze. Dobrze. No myślę, że tak, pomiędzy odcinkami, bo ten odcinek zbliża się ku końcowi, pomiędzy
Oh, Illinois.
odcinkami myślę, że Dorotkę zaopatrzymy w jakiś ciuszek. Aczkolwiek tak, mam wrażenie, że następny odcinek, jeśli dobrze liczę, to dopiero będzie za 2 tygodnie. Ponieważ bodajże w przyszłym tygodniu chyba wychodzi nowy dodatek. Więc pewnie w przyszły czwartek będziemy z ciotką robili przegląd nowego dodatku. Więc przez 2 tygodnie myślę, że znajdę coś fajnego dla Dorotki do ubranka. Więc myślę, że Dorotka będzie miała nowe ciuszki z nowego dodatku. Tak, więc tak jak już powiedziałem, no ten odcinek niestety musi pójść ku końcowi. Matka Klaudia śpi, Dorotka dziecko ogląda telewizję, konie są koniami i są szczęśliwe w miarę. Owca miniaturka z kozą miniaturką też są szczęśliwe, więc wszyscy jesteśmy szczęśliwi. A niektórzy nawet śpią. No dobrze, z mojej strony dzisiaj to wszystko. Zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału i nie zapomnijcie o dzwoneczku przy przycisku subskrypcja, żeby być na bieżąco ze wszystkimi treściami, które pojawiać się będą na kanale. Trzymajcie się ciepło i pa pa!